Pierwsza przeszkoda przede mną i muszę się dobrze zastanowić, jak ją pokonać, bo nie za bardzo jest tutaj gdzie w ogóle wyjść na brzeg, żeby przeprowadzić. Przepłynąć na dmuchańcu też raczej będzie ciężko. No jestem ciekaw, to jest takie w sumie naturalne spiętrzenie gdzieś na około 30 cm. Tutaj widać, że jest takie większe rozlewisko. Oczywiście najlepszą opcją okazała się ta, którą wziąłem pod uwagę pod sam koniec, jak już się cały zamoczyłem, czyli przepłynąć tutaj, gdzie idzie najwięcej wody. Próbowałem tam, oczywiście się wieszałem. A teraz sobie wiszę tak w połowie i jak się dobrze odepchnę, to już bez problemu powinienem pójść. I po 10 sekundach walki przeszedłem bez problemu. Przez moment zrobiło się spokojniej, więc to dobra chwila, żeby sobie pomarudzić, jak to mam w zwyczaju. Ale w gruncie rzeczy nie mam na co. Myślałem, że będzie więcej przeszkód, a jednak widać, że jest tu bardzo dużo spływów komercyjnych, bo jeśli nawet są jakieś zwałki, to w odpowiednich miejscach są poprzecinane i nie ma problemu, żeby przejść. Także nadmuchany kajak jest jak najbardziej ok. Była ta jedna przeszkoda, ale to raczej wynikało z tego, że jest po prostu wysoki stan, bo wczoraj bardzo obficie padało. A poza tym jest ok. Rzeka się teraz zrobiła szersza, wcześniej praktycznie płynąłem takim zarośniętym tunelem, a w tej chwili jest szeroka, nieco płytka, także sam jestem ciekaw, co będzie dalej. Mam nadzieję, że wpłynę w jakiś taki bardziej leśny obszar i będzie przyjemnie. No i niech ktoś mi kurde faja powie, jak ja mam coś takiego przepłynąć. I co to w ogóle jest? Chyba pozostałość po jakimś mostku.
Dopłynąłem do dość ciekawego miejsca, bo wypłynąłem stąd. W lewo mam taką drogę. I w prawo mam taką drogę, tam jest jakiś most. Ciekawe jest to, że praktycznie nie ma tu żadnego nurtu, czyli obstawiam, że jestem przed jakimś młynem prawdopodobnie, który spiętrza wodę. No i już się wyjaśniło, tutaj mamy takie spiętrzonko, ale fajnie, bo jest naturalne, to nie jest jakaś taka przegroda. A tu już jest zakaz pływania, tam jest teren młyna, także spróbuję się tam może władować na brzeg i zrobić przenoskę. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Zaraz walnę w brzeg. Tak to jest, jak się youtuberuje zamiast pływania. No i tu jest problem, bo tu pode mną jest próg, przed którym w ogóle w ostatniej chwili się zatrzymałem, a bardzo mocno ciągnął. Tam jest znak, że w lewo jest droga do przenoski, ale jest zarośnięta cała. Udało mi się znaleźć miejsce do przenoski, to znaczy konkretnie do powrotu na wodę. No nie polecam, nie fajnie, pogrodzone wszystko. Według tego, co mi pan miejscowy mówił, to już ostatnie takie miejsce. A teraz to już autostrada. Tak narzekałem, że spokojnie jest. 5 przenosek pod rząd. Jeszcze, no co najmniej 3. Tam dalej jest totalny zator z tych drzew. Chyba ktoś się powycinał tutaj po prostu. Albo się powaliły. W każdym razie rura mi zmiękła i już praktycznie zadzwoniłem, żeby ktoś po mnie przyjechał. Ale stąd to nawet się wydostać nie da i przemyślałem sprawę, więc płynę dalej. W tej chwili płynę takim spokojniejszym odcinkiem. Nie ma tu żadnych, o proszę, sporadycznie jakieś większe konary czy gałęzie, ale jest dość spokojnie i przyjemnie. Rzeka Grabia. Miejscowość Grabia. Tutaj kończy się mój spływ Grabią.
Tutaj jest taki ładny młyn, gdzie zaraz podejdę. Jeśli się uda. Fajny asfalcik na rower w sumie. W każdym razie kończę trochę wcześniej, bo wyjechało mnie totalnie to przenoszenie kajaka i pierwszy raz w życiu się z czymś takim spotkałem, nie ukrywam. I przeceniłem trochę swoje siły, a w zasadzie po prostu swoje przygotowanie do tego, więc kończę tutaj na luzie, żeby się nie zatyrać. Rzeka w dolnym biegu już naprawdę fajnie wygląda i gdyby tutaj zrobić przenoskę i sobie dalej popłynąć, to jest mega fajnie. I ten młyn też jest taki klimatyczny, bym powiedział. A no tak jak mówiłem, ja już jestem mega wyjechany przenoszeniem kajaka. Głupie to było trochę płynąć z łasku. Trzeba było płynąć trochę wyżej, byłoby mniej przeszkód i trochę więcej by się człowiek nacieszył rzeką.